Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj taka troszeczkę praca innego rodzaju, a więc wymiana wydechu w Golfie czwórce. Widać tutaj już wydech jest założony. Środkowy, ostatni, nowy, nowe podwieszenia gumowe wydechu. Same spawy zabezpieczone farbą antykorozyjną. Dlatego, że słuchajcie, tu w tych miejscach niestety najprędzej pozostawiony spaw bez zabezpieczenia będzie korodował. I tak też się stało w tym przypadku. Na tych, w tych miejscach po prostu wydechy się wysypały, bo ktoś nie zabezpieczył. Ktoś nie zabezpieczył e, spawów. Także spawy pozabezpieczane, podwieszenia zamontowane. Jest nowe, nowe podwieszenie. Tutaj też z tej strony zabezpieczone. Wszystkie spawy zostały pomalowane farbą antykorozyjną. Pojawił się tutaj problem. Blacha, blacha aluminiowa skorodowała. E, skorodowała od, od po prostu, znaczy utleniła się od tego typu oryginalnej stalowej podkładki i ta, i ta blacha się po prostu utleniła. Został odrobiony kawałek blaszki, kawałek nakrętki z ertalonu, żeby, żeby to po prostu nie korodowało. Jeszcze tutaj zabezpieczymy w tym miejscu i będzie w porządku. Tutaj mamy podwieszenia środkowego tłumika też założone nowe, bo były zupełnie pozrywane. Jak widać, farbą antykorozyjną wszystkie spawy, jak już wcześniej mówiłem, są zabezpieczone. Same tłumiki zostały złożone na, na pastę montażową do tłumików. Poskręcane to obejmami. Także teraz już będzie wszystko ok. Także wydech zrobiony. Warunki nie najlepsze, z ziemi robione było. No ale udało się. Udało się. Volkswageny są o tyle dobre, że nie ma problemu z rozkręcaniem czegokolwiek.
Nie tak jak w przypadku Matiza. Ogólnie Daewoo, gdzie bardzo słabo się rozkręca stare śruby. No, następna obejma. Także tutaj będzie trzeba pozabezpieczać troszeczkę, bo ruda zaczyna to pożerać. To wszystko się zabezpiecza antykorozyjnie i na jakiś czas posłuży. Dzięki serdeczne za poświęcony czas. Do usłyszenia i do zobaczenia.